Hej, siemaneczko, jestem Kaliber dziewięć. Dzisiaj zagramy sobie po długiej przerwie kolejny fangame of F NAF pod tytułem Untitled, czyli bez tytułu, czy coś w tym stylu, Free Room, czyli to jest wersja demowa, bez nocy, bez niczego, tak mi się wydaje. I po prostu będziemy eksplorować tą całą mapę, to całe miejsce. E, pewnie zapytacie, co w tym takiego interesującego? Póki co to nic, ale później... Uuu, po teaserach widać, że naprawdę gra zapowiada się kozacko. Czekam. Tą grę rozumiem tak, że e, tu coś w Fredbearcach, tak jak czytałem, to jesteśmy świadkiem tego, że William Afton zabił e, Charlie Emily, czy jak ona się tam nazywała, nie pamiętam już. Coś widziałem w teaserach, e, k- które pokazywały, jak mniej więcej gra będzie za, wyglądała, że William Afton będzie chodził do Spring Bonniego i będzie z, chciał nas zaatakować w stroju Spring Bonniego. Według mnie jest to bardzo ciekawe, czekam na to, nigdzie czegoś takiego nie było w sumie. Lećmy z giereczką, start. Nie, na kamerach my patrzeć nie możemy, więc okej, zacznijmy od początku. E, budzimy się w biurze. E, też nie wierzcie, że ta gra będzie tak jed- jeden do jeden wyglądała, bo to jest demówka. Pewnie coś może się zmienić, ale póki co to ta gra tak wygląda. Okej. Tutaj wiem, że mamy zasilanie i będziemy mogli to zrobić. Tutaj mamy e, generator, będziemy mogli tak jak w F NAF Secret of the Mimic go odpalać. Tu mamy wentylację, tu mamy godzinę, tu mamy ten plakat z F NAF e, Security Breach. Tu mamy fajny model Spring Bonniego. Tu mamy OK, jakieś kartki. To nasze biuro, to możemy zamykać. Ty, możemy faktycznie, okej. Ty, no, no to ma taki cień fajny, okej. Kartony. No, tu ma taki magazynek. Mop, okej. Ciekawe, czy my w normalnej grze też będziemy tak chodzili po tej mapie. Jestem tego ciekaw. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że będziemy e, coś faktycznie robić innego niż siedzenie na kamerach. Tak jak to było w normalnych FNAFach. A to jest zamknięte. Rozumiem. My chyba latarki nie mamy, albo ja włączyć nie umiem. Fredbear, ok. A jeszcze nie wiadomo, kiedy ta gierka wyjdzie. Wątpię, żeby w tym roku to wyszło. Albo może gdzieś pod koniec roku, ale wątpię. To jest magazynek. Jak, jak wygląda. A to są jakieś materiały, czyli albo my będziemy to robili, albo oni tutaj robili sami te kostiumy. Okej. Magazynek. Poza Golden Freddy'ego.
Albo ja mam słabą grafikę, albo ta gra po prostu póki co to ma taką sła- słabą grafikę. Um, Okej. Też widziałem to na teaserach, jak my byliśmy tutaj gdzieś na przykład, o tutaj, to tutaj w drzwiach e, Spring Bonnie tak zaglądał. O, pluszak. Mi się wydaje, że to może być puste, bo to jest demówka. Mi się wydaje, że tutaj mm, faktycznie możemy chodzić po tej pizzerii, bo tak szczerze wam powiem, ciarków dostałem. Czas na jumpscare. Albo i nie, uciekł. Spring Bonnie? Hehe. Już mi się to podoba. Czyli tylko Fredbear został, tak? Okej, Fredbear. Fredbear wygląda kozacko, muszę powiedzieć. Czekam na tę grę. Nie, wie, nie wiadomo kiedy to wyjdzie, ale czekam na to, naprawdę. To chyba będzie jeden z najlepszych fangame'ów F NAF. Tak mi się coś wydaje. Może to nie będzie jakiś duży albo jakieś mocarne, ale naprawdę czekam na to. Już ta gra mi się podoba, a tu nie mogę przejść, okej. Może wam się wydaje to, że eee, są lepsze fangamy. Ale ja powiem, ta gra mnie przekupiła. Dziękuję za oglądanie, napiszcie w komentarzach, jak wy myślicie, jak, yy, jak ta gra może wyglądać, co tutaj może być. Widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale i cześć!